Witajcie ludziska na kanale. Przepraszam Was za te wszystkie odgłosy, które słyszycie, ale jestem w parku. Samoloty tutaj często, gdzie jestem, gdzie się znajduję, bo mieszkam niedaleko lotniska, głośno będzie, ale mam nadzieję, że nie będzie źle, dlatego mam do Was taki przekaz. Co to ma być za odcinek? Już pewnie w tytule się domyśleliście, że to jest odcinek na temat kolorów przynęt na szczupaka. Czy kolor ma znaczenie, ale spokojnie. Najpierw chcę Wam powiedzieć, co mnie zainspirowało do nakręcenia tego odcinka. Ogólnie ten odcinek miał nagrany być dużo, dużo później, ponieważ jak wiecie już, łowię dopiero na spinning 1,5 roku, także nie mam dużego doświadczenia, ale słuchajcie, nie mam dużego doświadczenia, ale coś już tam wiem, ponieważ ja wiedzę czerpię od kolegów, troszeczkę z internetu, bo oglądam troszeczkę lepszych, <laughs> troszeczkę, dużo lepszych od siebie kolegów i coś tam już na ten temat wiem. A co mnie zainspirowało? Na grupie Szczupak na Facebooku, fajna grupa, polecam, zajrzyjcie, fajne rybki ludzie wstawiają. Pewien kolega, powiedzmy sobie młodszy, myślę tak w granicach 15 lat, jeśli ogląda teraz ten filmik, niech napisze w komentarzu, bo ten film jest głównie z jego powodu i można powiedzieć dla niego, bo chłopak się zapytał, chodziło mu o kolor na szczupaka, o gumy, jaki kolor gum, bo chłopak dopiero zaczyna, uczy się łowić szczupaki, tak jak inne pewnie ryby. Ale co ja chcę powiedzieć? Chciałem jeszcze na początku powiedzieć, że jeśli ktoś... Mogę popełniać błędy, bo ja tego nie będę wycinał, nie będę ciął, po prostu jestem zmęczony, jestem po pracy, nie chce mi się tego wycinać. Chcę po prostu z wami porozmawiać. Czasami tutaj ludzie jeżdżą, bo tutaj za wami jest chodnik. Mam nadzieję, że nie będzie mnie to rozpraszać, raczej mnie ludzie nie rozpraszają, bo ja lubię mówić, tak samo jak lubię z wami rozmawiać i do kamery, więc mi to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że wam też i te wszystkie odgłosy rowerów. Dlatego słuchajcie mnie. Czy kolor na szczupaka ma znaczenie? Co ja chcę... A, i jeszcze słuchajcie, czy to jest, jak ja to opowiadam, bo ja możecie się ze mną nie zgodzić, możecie się ze mną nie zgodzić, dlaczego? Bo ja łowię dopiero 1,5 roku, czy tam rok. Może ja sam kiedyś zobaczę ten filmik, odtworzę, bo trochę go nagrywam za szybko i sobie kiedyś powiem, że gadałem źle, będę miał większe doświadczenie za parę lat i po prostu powiem, że coś sobie, że mówię źle, tak? Ale spokojnie, spokojnie. Mam nadzieję, że nie będzie takiej tragedii, że będę mówił głupoty, za dużo głupot. Jeśli coś, poprawcie mnie w komentarzu, w komentarzach poprawcie mnie, bo ja też jestem człowiekiem. Nikt nie jest alfą i omegą, tak? Nikt nie wie wszystkiego, tak samo jak ja nie wiem. Tak samo jak w wędkarstwie nie ma nic na 100%. Nie ma nic na 100%. Dlatego słuchajcie mnie, co chcę powiedzieć.
Czy kolor szczupaka, żebyśmy wrócili już do tego filmu, tylko tak jak mówiłem, jeśli coś powiem źle, poprawiajcie mnie w komentarzach, bo ja popełniam błędy i na pewno jeszcze ich dużo popełnię, ale to już nieważne, bo już za długi będzie odcinek, słuchajcie. Dla mnie kolor jakieś znaczenie ma, ale czy jest najważniejsze? Dla mnie nie jest najważniejsze. Ja się bardziej sugeruję pracą przynęty. Tak jak widzicie, oglądacie mnie, łowię na obrotówki. Dlaczego łowię na obrotówki? Bo ja lubię na nie łowić. Ja mogę łowić na inne przynęty i też łowię. Nie pokazuję wam tego na wszystkich filmach, po prostu nie nagrywam wszystkiego, tak? Ale słuchajcie mnie, dla mnie najważniejsza jest praca przynęty. I ty, kolego, słuchaj. Jeśli chcesz łowić na gumy, nie sugeruj się tym, że ci w komentarzach, czy ci tam mówią ludzie, że nie wiem, tak jak, że nie wiem, niebieski jest najlepszy, czy że na kanibala u niego biorą najlepiej, drugi powie, że na Szattiza biorą najlepiej. Nie, to nie jest tak. Ja ci to wszystko postaram się streścić, ale spokojnie, chwileczkę. Więc tak, skupmy się najpierw na kolorach. Kolory nie są najważniejsze, ale mają znaczenie. Nie chcę teraz wyciągać, bo mam tu przy sobie swoje przynęty, ale słuchajcie. Jeśli chodzi o kolory, mówi się różnie, że na przykład gdy jest pochmurno, bardziej kolory fluo, drudzy mówią, że bardziej naturalne, jeśli jest pogoda bardziej naturalne. Co mi się sprawdza? Może zaczniemy ode mnie, co mi się sprawdza, co ludzie mówią może później. Co mi się sprawdza? Mi się sprawdzają przynęty, jak ja łowię u siebie na łowiskach, bo wszędzie, u każdego może być inaczej, tak samo kolego u ciebie może być inaczej. Mogą brać zupełnie na coś innego, dlatego nie sugeruj się ludźmi, że oni na to łowią i na to to jest najlepsze i nie przejmuj się, że tam piszą, że gadasz głupoty, uczysz się po prostu, to jest normalne, ja też się uczę, mnie też ludzie poprawiają, ja też nie wiem wszystkiego. Ale co chcę ci powiedzieć? Chcę ci powiedzieć, że kolor nie jest najważniejszy, sugeruj się pracą, ale ma znaczenie, bo ja na przykład zauważyłem, że przynęty, które kończą się jakimś czerwonym chwostem, czy po prostu jeśli bym łowił na gumy, też bym chciał z takim celowniczkiem czerwonym, myślę, że to ma znaczenie, ale czy to jest najważniejsze, czy to jest potrzebne, nie wiem. Myślę, że to coś ten szczupak widzi, ale też prawda jest taka, że szczupak wali we wszystko. Ja wiem, że tam dużo chłopaków mnie tam zhejtuje, co ja teraz powiem, bo może to nie jest prawdą, może jest, to już sami ocenicie. Ale tak, jeden chłopak łowi na przynęty Mikado, drugi chłopak łowi na przynęty Savage'a, trzeci na coś jeszcze innego, czwarty na Westina, jeden chwali to, drugi chwali to. Ja się tym chłopakom nie dziwię, bo oni po prostu Mają jakieś tam umowy z tymi firmami, coś z tego może mają, dostają, czy po prostu lubią to promować. Nie wiem, jak to jest. W każdym bądź razie wszystkie przynęty łowią szczupaki. To nie jest tak, że jest jedna przynęta, że na wszystkich wodach będzie najlepsza w kolorze, nie wiem jakim, zielonym, ona będzie wszędzie łowić. Nie, to nie jest tak. Trzeba przynęty zmieniać. Kolorami też można mieszać, ale najlepiej sugerować się pracą przynęty. Ja głównie łowię na obrotówki, mam swoje ulubione, ale tak, czasami łowię tylko na srebrną. Srebrną, ponieważ taki mam plan, później zmieniam na złotą. Jeśli już oglądacie mnie, to widzicie. A dlaczego ja tak robię? Ja się sugeruję tym, że u mnie w wodzie jest bardzo dużo uklei, płoci i mi się wydaje, że ta srebrna obrotówka troszeczkę przypomina tą ukleję. Tak samo jak u mnie jest dużo lina. Tak jak widzicie, ja na kanale też łowię liny, więc w wodzie też liny pływają, więc szczupak też jest tą złotą obrotówką, troszeczkę mu przypomina, powiedzmy. On w nią atakuje, bo myśli, że to jest akurat ta ryba i ja się tak bardziej sugeruję. Ale słuchajcie, miałem też przypadek raz, dwa może, że wrzuciłem do wody zupełnie coś innego, jakiegoś może nie popera, to był wobbler, już nieważne, tam spinmat jakiś tam w kolorze, nieważne. Nie brały mi na moje obrotówki, założyłem akurat z pierwszy strzał, ryba połknęła po same, nie będę mówił co. Takie przypadki też się zdarzają. Ale co chcę wam powiedzieć, każda woda ma swojego killera. Na jednej wodzie będzie bardzo dobrą przynętą kanibal w kolorze Fire Tiger. Na drugiej wodzie będzie coś innego, na trzeciej coś innego. Nie warto się zamykać na jedne przynęty. Mnie widzicie, bo ja teraz akurat nie mam auta, nie jeżdżę, bo też łowię na inne przynęty. To nie jest tak, że ja łowię tylko na obrotówki. Po prostu ja lubię na nie łowić, mam na nie efekty. Nic z tego nie mam, że je wam pokazuję. Chcę po prostu, żebyście widzieli, na co ja łowię, że są skuteczne dla mnie, bo wszyscy, praktycznie większość moich kolegów łowi na gumy, tak? To jest teraz w modzie i tak dalej. Niech sobie łowią. Ja chcę być troszeczkę inny niż wszyscy, jak zauważyliście, i łowię na to, co chcę. Każdy, to jest piękne w wędkarstwie, że każdy łowi na to, co chce, tak? Co jeszcze chcę wam powiedzieć? Chcę wam powiedzieć dużo rzeczy, tylko teraz widzicie, ja ten filmik nagrywam od kopa i jest mi ciężko sobie tak przypomnieć wszystko naraz, żeby wam wszystko powiedzieć, żeby czegoś nie pominąć. I chcę, żeby to w miarę wyglądało płynnie, ale dobrze, już mówimy dalej. Tak, kolor, jakie przynęty, skupmy się na tym kolorze. Co jeszcze wam chciałem powiedzieć na temat koloru?
Kolor nie ma aż takiego znaczenia, chociaż na niektórych łowiskach ma. Dlatego ludziska, jeśli ktoś się pyta na grupie, tak jak ty, kolego, pytasz się, ktoś ci tam podpowie, ale spróbuj samemu odkrywać wodę, próbować łowić na różne przynęty w różnych kolorach. I nie sugerujcie się tym, bo jeden będzie chwalił przynęty z Westina, drugi będzie, trzeba wszystkich próbować, bo to nie jest tak. Teraz popatrzcie, dużo jest nowości. Ja nie mówię, że nie, bo technologia idzie do góry, plecionki są coraz mocniejsze, przynęty też mogą być coraz łowniejsze, ale ludzie, jest tego dużo, my możemy to wybierać, możemy wszystkim się bawić, każdy może łowić na to, co chce i ufmy na to, co chcemy. Chciałbym wam powiedzieć tak, macie przynętę, daję taką, po prostu taką mam. Patrzycie na nią, ona wam się podoba, podoba wam się jej praca, ładna guma, stwierdzacie, będę na nią łowił, tak? Więc ludzie, prędzej czy później na nią będzie ryba. To nie jest tak, że nigdy na nią nic nie złowicie. Bo jeśli wy łowicie na jedną przynętę, powiedzmy sobie, bo tam ludzie piszą kanibal najlepszy, ale jeśli człowiek łowi przez cały dzień 8 godzin na kanibala, to nie jest kanibal, i on łowi jakiegoś tam szczupaka, ma branie czy cokolwiek przez te 8 godzin, odkłada go i zakłada na godzinę, powiedzmy sobie, szattiza. I on przez tą godzinę nie łowi nic. I co on wtedy tą gumę odkłada? Ja sam tak robię. I mówi, że ona jest niełowna, tak? Nie złowiła ryby, no. Im dłużej jest przynęta w wodzie, tym jest duże prawdopodobieństwo, że coś się na nią skusi, bo szczupak nie jest rybą super inteligentną. Kiedyś może nagram o innych rybach, ale to spokojnie. Że kiedyś miałem taką sytuację, że widziałem spadającego liścia do wody i szczupak na to uderzył. Ja kiedyś wam pokażę, że szczupaki biorą na wszystko. Ja kiedyś założę na, nie wiem, gumowanego misia na hak i coś tam dodam, jakieś coś i na to też złowię szczupaka. Chcę wam jeszcze powiedzieć jedno, bo już za dużo gadam, ale bo tak, ja wiem, że zaczęły się te kombinacje. Przepraszam za wiatr, nic na to nie mogę poradzić. Ja wiem, że zaczęły się te wszystkie kombinacje z tymi przynętami i tak dalej, że jest to, że jest tamto. Ale ludzie, można z tym oszaleć. Wybierzcie sobie te najlepsze, które waszym zdaniem w wodzie najlepiej pracują. Będziecie na to... Bo jeśli ktoś nie lubi łowić na tą przynętę, wiem sam po sobie, jeśli on bierze do ręki, a no założę, ale czy ja na nią coś złowię, to nie wiadomo, bo wtedy co? Nie staramy się, nie szukamy tej ryby, robimy to bardziej na odwal się, nie podszarpujemy, nie kombinujemy. To jest tak samo jak zwijacie przynętę. Ja na przykład na gumy nie łowię, bo po prostu też trzeba trochę kombinować. Chciałbym wam jeszcze powiedzieć, Kolor, kolor kolorem, ale jak często jest tak, że szczupaki odprowadzają przynętę, pewnie tak mieliście, że do samego końca odprowadzał wam przynętę, ale w końcu czegoś zabrakło i on nie walnął, albo walnął dopiero wtedy, kiedy zaczęliście tą przynętę wyciągać i zauważyliście, że on dopiero wtedy zaatakował przynętę. I to jest bardzo ważne, bo zobaczcie, takie jednostajne zwijanie jest skuteczne, ale nie zawsze, ponieważ trzeba troszeczkę kombinować tą przynętą. Podszarpywać co jakiś czas, zmieniać wędkę, zmieniać kierunek przynęty, podciągnąć, wtedy następuje atak. Zauważcie, że często po zarzucie do wody są ataki, bo coś się dzieje. A nie dokończyłem wam z tym liściem. A, widziałem, jak spadający liść jesienią spadał i w to szczupak walnął. On wali dosłownie we wszystko, co się rusza w wodzie. Dlatego jest tych przynęt mnóstwo. One wszystkie łowią tak naprawdę, ludzie. One wszystkie łowią. Wiadomo, że któreś są bardziej skuteczne, niektóre mniej. Ale dlatego wam chcę powiedzieć, że kolor jest ważny. Ja nie mówię, że nie. Jeśli wy uważacie, że ten kolor jest łowny, łówcie na niego. Ja nie... Wszystko jest dla nas, wszystko jest dla wędkarzy. I tak samo chcę powiedzieć wędkarzom, żebyście wy wszyscy pomagali tym młodym chłopakom, młodym wędkarzom, żeby nie siedzieli przed tymi komputerami. A jeśli jakiś chłopak pisze przed komputerem, ja też się źle zachowałem, bo ten chłopak napisał, ja tak naprawdę nie sprawdziłem, kto to jest. To był młody chłopak. Ja napisałem, że tylko biała przynęta na inne przynęty nie biorą. Tylko ja się zaśmiałem, to był żart. Oczywiście się poprawiłem potem, bo to przemyślałem i napisałem, że to nie jest tak, że praca jest ważna i kolor też tam jakiś tam jest ważny, ale ja mu tam napisałem potem wiadomość, bo mi się głupio zrobiło, bo jeśli zobaczyłem, że pod moim komentarzem dużo zaczęło osób się z niego śmiać, wyśmiewać, nie może tak być. Ludzie, zacznijmy od siebie. Jeśli ten świat ma być lepszy, po prostu weźmy się za siebie. Nie hejtujmy młodych chłopaków. Wiadomo, jakiś starszy, możemy się zaśmiać raz na jakiś czas. Ja też tak robię, ale trzeba troszeczkę być kulturalny, zachowywać się na tym internecie, żeby nie wszyscy, bo chłopaki, naprawdę jest przykro, jeśli się czyta pod filmem, na przykład pod czyimś zdjęciem, że gdzie masz matę, gdzie tak, może kogoś nie stać na tą matę, może ktoś nie wiedział, może ktoś się uczy. Po prostu miejmy troszeczkę taki dystans do siebie, ale to już nieważne. Ludziska, co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? Kombinujcie z kolorami, bo nie ma wędkarza na świecie, który wam powie na 100%, że ten kolor będzie najlepszy, czy po prostu zawsze i wszędzie będziecie na to łowić. Nie, nie wymyślili takiego, to nie jest tak. Warto kombinować, każda woda jest inna, ja nie mówię, że nie. Przynęty możemy sobie próbować, które nam się podobają, na nie łówmy. Najważniejsza jest wiara w przynętę. Jeśli nie będziemy wierzyć, może nam się odechcieć łowić. Dlatego ludziska, kaczka się chlupła, myślałem, że ryba.
Dlatego ludziska, jeśli wam się ten filmik podobał, zasubskrybujcie ten kanał, będzie więcej tych filmów. Ja mogę wam opowiadać godzinami. Ja po prostu do kamery lubię z wami rozmawiać, może tak, tylko czasami nie mam czasu. Zobaczcie, ja ten film robię bez cięcia, kompletnie na luzie. Może troszeczkę się stresuję, ale to dlatego, że tu ciągle ktoś przechodzi, ludzie na mnie patrzą. Takie dziwne uczucie. Niestety tutaj w Holandii mam mało miejsca, gdzie mógłbym nagrywać, gdzie nie będzie nikogo. Tak, tak jest. Dlatego ludzie, jeśli wam się podobał filmik, dajcie łapkę w górę, skomentujcie, napiszcie, co powiedziałem źle, czy powiedziałem dobrze, co poprawić, co mają chłopaki poprawić. I dlatego trzymajcie się ludziska. Ja lecę do domu, bo jestem już głodny. Mam nadzieję, że będą jeszcze fajne odcinki, będą na pewno, ale że będą fajne ryby. I dlatego mordy, trzymajcie się i do następnego. A ty kolego, nigdy się nie poddawaj i łów ryby. Elo.